Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Dziś Jezus w przypowieściach odsłania nam prawdę o swoim Kościele. Pierwszy obraz. Wy jesteście solą ziemi. Stary już jestem, ale nie spotkałem opracowania dotyczącego roli, jaką spełnia sól na ziemi, i to możliwie we wszystkich wymiarach. Chodzi o sól w wielu postaciach. Pod koniec podstawówki mocno przeżyłem spotkanie w kopalni Wieliczka i z tymi pokładami soli, które sięgają Bochni. Dużym wydarzeniem było dla mnie poznawanie historii kopalni soli i imion ich twórców związanych z Wawelem. Radość odkrywania bogactwa kopalni soli i ich historii nie pomogła mi w odczytaniu słów Jezusa: Wy jesteście solą ziemi. Nieco więcej dały mi studia obecności soli w wodach oceanów i wielu mórz. Dziękowałem Bogu za bogactwo życia we wodach słonych, ale i tak to nie był krok w stronę odkrycia bogactwa słów Jezusa: Wy jesteście solą ziemi. Ciągle uderzałem głową w pytanie, w jakim sensie jestem solą ziemi? Powoli odkrywałem, że sól jest materiałem odpornym na wiele chorób związanych z obumieraniem życia. Byłem w drugiej klasie podstawowej, kiedy przeżyłem spotkanie z moim wujkiem. On na własne życzenie opuścił szpital w Wadowicach. W sklepiku naprzeciw szpitala kupił 3 śledzie w soli. Tam była taka duża beczka i te śledzie w soli.
Wracał wujek do domu na nogach blisko 10 kilometrów. Po 2 kilometrach usiadł obok drogi, wytarł o swoje spodnie ze soli te śledzie, które kupił, i zjadł je razem z ościami. Następnie wrócił do domu na nogach. Był dla mnie dużym autorytetem. Żył jeszcze spokojnie <laughs> 20 lat. Wtedy zrozumiałem, że sól jest potrzebna do życia i można wygrać z bakteriami, a wielu ludzi, którzy byli chorzy, a ratowali się między innymi takimi śledziami, potwierdziło, że to jest właściwa droga. Nadal stałem przed pytaniem, co to znaczy wy jesteście solą ziemi. Stopniowo Jezus mi odsłonił prawdę, że sól jest jednym z ważnych elementów odporności na wiele chorób. Wtedy zrozumiałem, że Kościół Jezusa na ziemi to mechanizm odpornościowy na wszystkie choroby, które kończą się śmiercią. Ten, kto ten mechanizm posiada, nie musi czekać na zmartwychwstanie, bo on jest odporny na śmierć. Jest w stanie z śmiercią wygrywać przez swoją wiarę w zmartwychwstanie. A więc już teraz jestem odporny na śmierć. Jest to ta potężna moc, o której święty Paweł dzisiaj pisze, jaka jest ukryta w akcie wiary. Uwierzyłem w Jezusa zmartwychwstałego i wtedy zobaczyłem prawdę w słowach Jezusa: wy jesteście solą ziemi, czyli jedyną instytucją odporną na śmierć. I tę odporność zyskujemy przez wiarę w zmartwychwstanie Jezusa i nasze zmartwychwstanie. Taka jest historia mojego poszukiwania odpowiedzi na pytanie, W jakim sensie Kościół jest solą ziemi? W przypowieści Jezus odsłania mechanizm niszczenia soli, czyli jej wietrzenia. Kościół jako sól ziemi może tracić swoją wartość, a dzieje się to przez utratę wiary, utratę miłości, która od Boga pochodzi. Wielu ludzi mówi, że należą do Kościoła, a jeśli utracili wiarę w swoje zmartwychwstanie i zmartwychwstanie Chrystusa, to jest tylko słowo, które sygnalizuje, że należą do wierzących. Może należeli. Przez chrzest zostali wpisani, ale zwieczała ich wiara. Jezus odsłania tragedię tej zwieczałej soli. Będzie wyrzucona, podeptana przez ludzi, zamieniona w błoto. Już w pierwszym pokoleniu Kościoła ta prawda, którą Chrystus odsłania, jest obecna. Wśród apostołów była zwieczała sól imieniem Judasz. Kto zna wartość soli, jaką jest Kościół Jezusa, rozumie również proces jej wietrzenia. Kto widzi Kościół tylko jako instytucję, niech nie mówi, że jest człowiekiem wierzącym. Kto widzi Kościół jako sól ziemi, niech się nie martwi atakami, jakie są prowadzone, aby uderzyć w Kościół i ludzi wierzących, zwłaszcza ich zorganizowane dzieła. Kościół jest solą ziemi i dlatego do niego należy ostateczne zwycięstwo. Jezus głosi Ewangelię w przypowieściach, oczekując na dorastanie do ich rozumienia. Język przypowieści jest obrazowy i trzeba znać klucze potrzebne do właściwego rozumienia tych obrazów. Kto o te klucze się o te klucze nie zabiega, do prawdy ewangelicznej nie ma dostępu. Kościół Jezusa jest solą ziemi.